Witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z FIFA 14. I to będzie właśnie, będziemy robić karierę. A kim karierę? Pewnie zapytacie, a to będzie kariera Tomaszem Smokowskim, więc stwórzmy nawet ustawienia osobiste, żeby... Albo nie, lepiej nie, zagrajmy na moich normalnych, żeby mieć ustawienia sterowania normalne. Dobra, usuńmy. Albo nie, lepiej nie, nie usuwajmy takich rzeczy, bo bawiłem się trochę w modyfikacjach, więc może być dziwnie. Więc tak wygląda ogólnie menu wygląda tak FIFA 14. To lecimy, nowa kariera menedżera. Kariera zawodnika, nie no, kariera menedżera, bo to jest to Tomasz Smokowski. Ale przecież nie, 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 bo to wywali mi. Coś się tu... Ale zobaczymy, <laughs> czekajcie chwilę. Zobaczymy, czy mi nie wywali gry, bo mam tu moje kluby. Ale dobra. Lazio Parma. Tak, rozpoczniemy karierę Parmą. Jak widać, mamy taki budżet transferowy i tygodniowe pensje, więc nie będzie jakoś łatwo. Ale rozpoczynamy Parmą, która ma aż 4 gwiazdki sztuczek, więc... Znaczy sztuczek, co ja mówię. 4 gwiazdki ogólnie, więc lecimy karierę Parmą. Trudność meczu, nie wiem, zawodowiec początkujący, między tym będziemy wybierać, bo pewnie będę grał na klawiaturze, więc <laughs> zobaczymy. Zawodowiec dajmy, może jakoś to ugramy. Długość połowy 4 minuty, luźna, euro. Stadion niech będzie taki, chociaż wolałbym jakiś ładny. O, taki El Monumento i nazwiemy go właśnie, nazwiemy go po swojemu, czyli Smoku Arena. Myślę, że pan Tomasz się nie zezłości na mnie za taką nazwę. Używane składy domyślnie oczywiście, rozgrywki europejskie w pierwszym sezonie to rozlosujmy jako fajnie to. Liga Mistrzów, są jakieś fajne drużyny, nie ma Juventusu, dlaczego jest jakiś Kubania, nie ma Juventusu chyba. Chociaż nie wiem, czy nie ma, czy może jest. Nie ma, to Atalanta jest za to, a nie ma Juventusu. To trzeba naprawić. Euroliga wygląda w ten sposób. O, jesteśmy w Eurolidze, jak fajnie. Jest jakiś tu jeszcze ciekawy klub z naszej nacji. Wisła. To spoko. Mamy tu jeszcze Napoli. To dosyć spoko jak na pierwszy <laughs> sezon, że jesteśmy w Lidze Europy. Livorno, Livorno, ciekawe, że Livorno jest, a nie ma Juventusu. To mnie ciekawi akurat. Dobra, lecimy. Albo nie, jednak mnie to trochę... Co nie, czekaj. Wybierzmy sobie jednak Juventus tutaj. No i dobra, teraz mi to pasuje. Dobra, lecimy. Wyłącz pierwsze letnie okno transferowe. Wyłączyć, może lepiej nie. Kupimy jakichś zawodników. Lecimy do naszej kariery. Musimy nazwać własnego właśnie menedżera.
Tomasz, tak, imię to Tomasz, a nazwisko to będzie Smokowski, chyba tak, nie wiem. <laughs> Z góry przepraszam. <laughs> Z góry przepraszam. Dobra, to oczywiście Polska jest. Będziemy się starać Parmą awansować do Ligi Mistrzów, wygrać ligę i wygrać Ligę Mistrzów, to jest mój cel. Koszulek krawat oczywiście granatowy, średnia i szczupły. Znaczy, no nie bardzo jasno, jasno. Dalej. Dobra, to nieważne. To ja to wiem, jak kiedyś grałem w FIFA 14, to wiecie takie rzeczy chyba, nie? Smokowski poprowadzi klub Parma. Smokowski został niedawno przedstawiony jako nowy szkoleniowiec klubu Parma. No, oczywiście, było to dla wszystkich wielkie zaskoczenie, nie wiadomo. Dobra, nieważne. Lecimy. Aha, nieważne. Dobra, dużo tych karier tu mamy, ale weźmiemy sobie karierę dziesiątką. Myślę, że to będzie... I nazwiemy ją kariera z... O, przepraszam, przepraszam, panie Tomku. Dobra. Tak, chcę nadpisać. I jak widać, tu jest nasza liga. Obecnie jest to rozstawione alfabetycznie, więc nie ma co tutaj zobaczyć. Ale zobaczmy biuro. Cel w Krajowym Pucharze. Dotrzemy do 1/8 finału. To dosyć ciekawe osiągnięcie, które musimy zrobić. Ale nie powinno być jakoś trudno. Wyśleć skautów. Wyślijmy właśnie skauta do dalekiej wyprawy, a że Tomasz Smokowski pochodzi z Polski, to będzie on skautem w Europie Wschodniej, czyli w Polsce, bo Europa Wschodnia to jest Polska i jak widać FIFA 14 rozwiała wątpliwości wszystkich geografów. Dobra, szukamy w Polsce. Alessandro Ricci poszuka sobie w Chinach, znaczy nie, bo tam ostatnio jest nieciekawie. To poszukamy takich talentów, myślę, że w Anglii. No i jeszcze Pasquale Scozzarella poszuka nam w rodzimej lidze. Gdzie jest Włochy? Gdzie są Włochy? A tu są, dobra. Europa Południowa i mamy Włoch, czyli we rodzimym kraju Włochów, tak jest Parma. Wytyczne teraz? Nie, dziękuję, zrobię to później. Później to zrobimy. Może po odcinku. Wprowadzenie do globalnej sieci transferowej. Aha, będziemy szukać na pewno młodych zawodników. Więc na pewno tutaj te 16 lat jest gites. Tak, 16 do 19 będziemy szukać. No i to jest jedyna moja taka rzecz, którą chciałbym, żeby ci zawodnicy, ci łowcy talentów szukali w klubach. Scout w drodze, ale brakuje wytycznych. No dobra, nieważne z tymi wytycznymi, niech znajdą kogokolwiek. Dobra. Czyli jak widać mamy 10 milionów i 100 tysięcy. Na 100 tysięcy na płacę. Więc myślę, że możemy stransferować jakiegoś zawodnika, ale najpierw zajmijmy się może składem. Jakiś bramkarz Mirante nie jest w sumie zły.
77 overall nieźle, więc refleks 81, nie wiem, jak to się tymi statystykami porównywać, ale myślę, nie będzie najgorzej. Mattia Cassani. No jednak przyspieszenie bym trochę lepsze wziął na tą pozycję. Chociaż to formacja nie jest taka najgorsza. Alessandro Lucarelli. Dobra agresja i przechwyty. No, Barty. Powinieneś go wziąć do odcinku, ale chyba wziąłeś go, nie wiem. Nie jestem <laughs> pewien, ten odcinek był dawno temu, więc... Ale do składu Brutali by się przydał chyba idealnie. Felipe. Felipe to też w sumie no taką pozycję to też przyspieszenie by się przydało, ale tu bardziej będziemy patrzeć na pomoc, bo pomoc jest bardziej rozszerzona. Czyli tutaj mamy Waltera Gargano, który przyspieszenia ma 79, ale to jest SPD, więc spokojnie. Ma dużo równowagi i zwinności, a siły też nie ma zbyt dużo, więc nie może być jakiś lekki problem agresji. Znów ma 81, 88 zawodnik, więc też to jest jakiegoś tam rodzaju brutal. Marco Parolo. Takie dosyć równe statystyki, ale nie zbyt powalające. Tutaj Jonathan Biabiani. Czy to jest ten Biabiani, ten słynny Biabiani? Ale tak jak tak, to bardzo dobre przyspieszenie i szybkość biegu, więc na nim będziemy się pewnie skupiać też w tej karierze. Więc dosyć fajnie. Massimo Gobbi. Też takie równe statystyki. Niezbyt takie interesujące. Przyspieszenia mało. Jaime Valdez, SPO, ale nie bardzo tak trochę to. Te statystyki są takie słabe trochę tych zawodników, więc będzie jakichś scoutów ściągać, którzy mi znajdą dobrych zawodników. Raffaele Palladino. No, taki dosyć spoko napastnik. Ile ma strzałów? Jeśli to w ogóle jest do zobaczenia. Strzał. No takie no w miarę. Antonio Cassano i to jest właśnie zawodnik, który jednak coś tu ma w sobie i fajne te statystyki są u niego, więc myślę, że na Cassano będzie wszystko grane. Pavarini i to właśnie nasza ławka rezerwowych i zawodników, którzy mamy na rezerwie ogólnie. Więc będziemy się tym składem pewnie bawić w następnych odcinkach. Może w tym odcinku nie będzie żadnych meczów, ale już od następnego odcinka rozpoczniemy sezon prosto z buta. I naszym pierwszym meczem będzie mecz u siebie z AS Monaco. No i to chyba na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić łapkę w górę, bo jeżeli pod tym odcinkiem będzie 20 łapek w górę, to zabieram się do nagrywania kolejnego odcinka z tej serii karierą Tomasza Smokowskiego w Parmie. To było dziś na tyle. Żegnam Was, CristianPL. Do zobaczenia i cześć. Siema.